Najdroższy i najsmaczniejszy, mówią, albo najobrzydliwszy owoc na świecie. Są kontrowersje na tym, o tym owocu. Się nazywa durian. Patrzcie tutaj, gdzie jestem. To jest największy owoc na świecie. Nazywa się jackfruit po angielsku, a po polsku chlebowiec. Tak? Ten owoc osiąga nawet e, do dwudziestu czy dwudziestu pięciu kilo. Jest największym owocem na świecie. I nawet słyszałem, że są przypadki, że ktoś umiera od tego owocu, jak on spadnie na niego czy mu na głowę, nie? Po prostu tu jest waga, zobaczymy ile waży, nie? Ten waży prawie dziesięć kilo. To są większe jeszcze, nie będę już pani wybierał. Taki średni to jest. dziesięć kilo owoc. Kilogram kosztuje teraz około jednego dolara, a w sezonie jest sezon w sierpniu i w sierpniu kosztuje chlebowiec, cały kosztuje jednego dolara albo dwa. Cały owoc. Po prostu jest taki tani, że zawsze ludzie mają po pięć, po sześć w domu. Bardzo też fajny. I też co oni tego robią, biorą taki, taki, taki chlebowiec i kładą go na ognisko i go pieką też. Później go otwierają, cała rodzina go je na pikniku. Też bardzo fajny i bardzo dobry. Jest bardzo, bardzo słodki owoc, bardzo soczysty, bardzo dobry owoc. Mój ulubiony. Też jest w środku pestki tego, tego owocu. Tak wyglądają ten? Pestki. Ta pestka może być ugotowana i jedzona także. Tylko się gotuje tą pestkę bardzo, bardzo długo. A to w ogóle, te obierki są bardzo klejące, widzicie? Bardzo klejące, nie? Z tych obierek też oni robią klej. Też robią klej. O, pestkę mam, widzisz? Pestka jest jak fasola. Można ją ugotować i jeść, ale jest bardzo długi czas gotowania. Jaki owoc? Każda część owoca jest używana praktycznie.
Hả? Ờ, cắt cắt đứt luôn em.
I know how to jackfruit it tastes.
Cô lấy cái gì?
Hmm.
Quả bao nhiêu nhỉ? Cái quả này cho ngon này.
Taki
Lấy cái quả
słodki, fajny smak.
Rồi, lấy cắt
To fajny owoc jest.
lấy lấy cái quả dưa được.
Co my to sobie, ten mały jackfruit.
Quả dưa với lấy cái quả kia mình
Fajny owoc.
Đúng rồi.
Ja, ale. Okej.
Xoài đấy em ơi. Ở đây lấy tí xoài đó.
Jak chlebowiec mały, nie? To jest bardziej taki fajny, fajny owoc.
A pan tutaj kupuje mi odpycha, to to pogadamy, patrz. To jest pomelo.
Phải không phải em không phải anh.
Pomelo się nazywa. Tylko z Chin taki jest, a ten jest taki lokalny.
Bao nhiêu?
Grapefruit.
Đây là bao nhiêu?
Tylko jest bardzo drogi ten grapefruit, patrz, kosztuje sześćdziesiąt pięć. To jest około trzy dolary. Taki grapefruit jest bardzo, bardzo drogi. Smakuje jak taki grapefruit, taki jak, e, nie aż taki jest gorzki, ale jak grapefruit smakuje. Najdroższy i najsmaczniejszy, mówią, albo najobrzydliwszy owoc na świecie. Są kontrowersje na tym, o tym owocu. Się nazywa durian. Jest bardzo, bardzo e, e, soczysty i taki ma smród. Są ludzie, że nienawidzą, a są ludzie, że kochają. Jest, jest, jest dziwny owoc. Ale jest strasznie też drogi. Tu nie jest aż taki drogi teraz. Tutaj o, w tym, u tej pani, ale kosztuje owoc około, do kilogram kosztuje około pięć dolarów. Kilogram. Taki owoc ma około dwa kilo, taki owoc kosztował dziesięć, dziesięć dolarów. Taki owoc. To jest drogo na warunki azja- azjatyckie. Ale warto jest raz na jakiś czas zjeść. Zaraz pani otworzy. Okej, mot. Can we... Psz. A. O. Tu mój mały jest chlebowiec. Okej, weźmiemy go później.
Này không?
No, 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 this no, I want this. Chop, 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 chop. Ten cały owoc będzie z tą skórką. Zobaczycie, ile tam tego jest. To już może waży dwa kilo, a owoc może jest pół kilo. Ale warto. Ale sprytnie otwiera, ty. Widziałem tak, ale otwierają. To tak sprytnie patrz. Widzisz, się czegoś nauczyłem nowego. Bo otwierałem inaczej duriana.
Cái tay đây cho mẹ lập. Tay to dở dở đây.
No czekaj, czekaj, otworzymy to, nie? Otworzymy. Pokaż, pokaż im. Patrz. Yes. Okay.
Nói con.
Give me one here. A, pani położy mi...
She put in the garbage. <laughs>
She put in the... <laughs> Pani do śmietnika mi wrzuciła, patrz. Żartuję. Pani ładnie kładzie mi w ten, na tackę. Czy tacka jest w śmietniku, to? No. Patrz ty, jaka skóra jest gruba.
Don't move too much.
Jest gruba jak kurde z kasztana. Widzisz, jaka gruba skóra jest? Tu jest kurde taka gruba, to jest ciężkie. Zaraz zważymy to i zobaczymy, ile waży sam owoc. Ok, I take it, I eat here. It's fine. Ile, ile... Teraz sprawdzimy, ile to waży bez skóry, nie? Patrz.
Ło, dwa kilo kupiłem, nie? Ze skórą, patrz. Około sześćset gram z tym wszystkim, nie? Z tym, z tą tacką. To patrz, sześćset gram. To większa część tego owocu idzie do śmietnika. Ale warto jest spróbować, bo jest dobry. Ja spróbuję. Czy jest, czy jest warto? Bo czasami też, żeby ten owoc e, był lepszy, oni go zakopują pod ziemię. Też e, widziałem parę razy. Pod ziemią on jest i on podobno pod ziemią jakoś tam na, nabiera lepiej smaku. O, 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 patrz. Widzisz, taki jest jak kremowy owoc. I śmierdzi, no. Jak tak się powącha, to same taki zapach, jak taki, taki dziwny zapach, jak taki smród trochę taki przypomina, no. Ale jak się spróbuje, to zobaczymy teraz. Mm. Mm, dobry jest, dobry. Mm, dobra. Mm. Ba, pestka jeszcze jest. I pestka też waży, nie? Mm. No. Taka duża pestka.
How does it taste like?
Jest
Creamy.
a?
Creamy and
Kremowy z, e, a to dziwne, nie wiem jak powiedzieć. Kremowe takie owoc, takie jak krem z czegoś, jak krem, krem z mango albo takiego. I też pachnie nie za, nie za fajnie. Ale lubię, lubię, bardzo lubię. Mmm. Też tutaj w Azji nie można duriana e, brać na lotniska, w miejsca publiczne, jak i w Malezji, jak i wszędzie tam w Tajlandii. Nie możesz iść sobie z durianem e, gdzieś na przykład i na lotnisko czy na stację, bo cię wygonią, bo, bo śmierdzi za, za, za mocno. I są takie znaki czasami, taki jest owoc i znak jest przekreślony na pół, taki jak stop, nie? Nie ma duriana, nie? Nie ma wejścia, nie ma wniesienia duriana, bo śmierdzi za mocno. Jest owoc, no. Bardzo sławny owoc. Polecam spróbować każdemu. Ale patrz, jakie ciko, ty. Oj, oj, oj. Dobra, pani mi nie obiera, bo ja tak nie lubię obierać, ale spoko. Dobra, dobra pani, ładnie obiera. Kamenio. Wow, very nice. Ciko, czekajcie, patrz. Owoc ma pestkę, nie? Taką. Smakuje jak taka gruszka. Taka sama jest tekstura tego, jak i gruszka. Mmm. Mm. Bardzo słodki, bardzo dobry. Oj, oj, oj. Mój pan owoc. Ciko się nazywa.
mm. Mm.
Na początku, jak tak mi robili, to nie lubiłem. Pomyślałem, że mnie oszukają. A skąd tutaj mieszkam? To wiem, że mnie nie oszukają. Bo teraz już daję im pieniądze, oni sobie sami biorą, jest spoko, nigdy mnie nie oszukali.
Cắt không?
Bo sprawdzałem parę razy. A tutaj patrz, mój ulubiony owoc. Dzisiaj robiłem ten kompot z tej skórki, bo skórka ma dużo właściwości e, odżywczych i dużo tych e, przeciwutleniaczy. Jest bardzo odżywcza. A tak to wygląda ten owoc w środku, patrz. A tutaj, ja tu położę jeszcze, nie będę jadł. A tak to wygląda. Oj, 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 spadł na ziemię, takie ładne owoc. A tutaj, tak wygląda cały, nie? Mangustyn się nazywa, mangustyna chyba po polsku, nie wiem jak się nazywa po polsku, mangustyn. I patrz. Tu, widzisz? I w środku jest taki super owoc. To jest najlepszy owoc. Też jest drogi tutaj, na warunki azjatyckie. Bardzo drogi owoc, ale bardzo smaczny. Mmm. Super, wow. Taką skórę można wziąć, wysuszyć ją w piekarniku albo na słońcu, a później pić w sokach. Podobno ma tyle utleniaczy, co jagody. Albo nawet więcej. Najwięcej utleniaczy z całych wszystkich owoców. Bardzo, bardzo fajna rzecz.
What is it? Rose apple, right?
Rose apple. A tutaj mi pani jeszcze przyniosła, widzę, że jestem zainteresowany owocami, to mi przyniosła jeszcze rose apple. To nie jest mój ulubiony owoc, szczerze mówiąc. Nie kupuję tego, jak widzę na ulicach, jak stoją, ponieważ jest taki bezsmakowy. Owoc jest taki jak, nie wiem, taki jak bezsmakowy, nie ma dużo, dużo w sobie smaku. I co oni robią? Biorą sól i pieprz i po prostu jedzą to solą i z, i z pieprzem na ostro, czy na, czy na słodko, czy z cukrem. I tak to jedzą. Teraz spróbuję sobie, bo dawno nie jadłem, może jest to lepszy w Wietnamie. Ale chyba się nic nie zmieniło. Hmm. Nie smakuje.
They eat it with salt sometimes.
Nie. Nie smakuje specjalnie, so, soczyste jest. Tak jak soczyste jabłko w smaku. No. Coś jeszcze, sól albo pieprz, albo cukier, jak tutaj oni to jedzą. Nazywa się Rose Apple. E, jabłko różowe po polsku? Rose Apple. Różane jabłko. Takie coś jak rajskie jabłka w Polsce może, coś podobnego jakaś. Fajna rzecz. Tadam! A tu takie mają ten spray, patrz, żeby owoce nie ten, nie, e, nie wsychały na cieple. Jakie mają spray. Woda się skrapla. Rambutan. Rambu się nazywa włosy po e, malezyjsku? Języku z Malezji. Jak się nazywa z Malezji? Malezyjski chyba, tak?
Jeszcze jest liczi, a liczi jest bez włosów. A trzeci taki sam gatunek tych samych owoców się nazywa longan. Longan ma, tutaj jest w tym regionie bardzo popularny longan, jest bardzo słodki. Te owoce są bardzo słodkie i ta woda jest taka jak słodki z cukru, kurde, woda z cukru. Bardzo, bardzo słodki owoc. I wszystkie mają taki sam miąższ praktycznie i pestkę w środku. Pestki się nie je. Hmm. A tutaj rambutan. Pamiętajcie, że są te owoce, longan, lichi, rambutan, to jest ta sama rodzina owoca i praktycznie w środku jest to samo, widzisz? Tylko że jest jeden mniejszy, albo ta skóra jest cięższa, grubsza. O, leż. Tylko ma pestkę. Mm. Soczysty? Pestki się nie je. Fajnie takie owoce, takie jest bardzo, bardzo słodkie. A jakbym jadł trzcinę cukrową. Super owoc. Nazywa się dragon fruit. Smoczy owoc. Tak po przetłumaczeniu. To jest w ogóle kaktus. Ten owoc. On to jest owoc kaktusa. Bardzo fajny owoc, tego zaraz zjemy. A tak ma nazwę. Eee, Okej, okej, no problem, no problem. No tego tu. Haj. Daję jej, żeby sobie poszła. Patrz. A, ten jest biały. Bo są jeszcze rodzaje, że w środku jest czerwony. Ja bardziej ten czerwony lubię. Tak jak burak wygląda w środku, patrz. Taki jak kiwi albo tuna, owoc w południowej Ameryce. Owoc kaktusa. Jak owoc opucji podobny, o. Mm. Soczysty, dobry. Nie jest słodki, lekko kwaśny. Bardzo fajny. Hmm. A, okej, eat. O, patrz. Wiecie, co to jest? To się nazywa ręka Buddy. To jest owoc e, cytrusowy. Jedyny owoc na świecie, który nie ma miąższu e, e, mokrego. Ten miąższ w tym owocu cytrusowym jest suchy. Bym go rozciął, ale nie będę. To taka cytryna wygląda. Ten owoc się nie jest bardzo kwaśny. To jest jako dekoracja na świątynię. Się nazywa ręka Buddy. Ofiara na dekorację na świątynię. Owoc. Ładny jest, nie? Tutaj chyba każdy to zna. Custard apple. Jabłko słodkie. A tu jakie mają te, patrz. Fajne. Okej, patrz, tutaj durian jest wielki. O, patrz, jaki tu jackfruit, patrz się. Patrz, ty jaki jackfruit.
Wow. To, to ma kurde ponad dziesięć kilo chyba. Ole. Awokado jakie ciekawe. Tu ile mango jest rodzajów. Tu chyba mają mango, z, e, nie wiem ile rodzajów, z osiem czy dziewięć rodzajów. Te są mango słodko-kwaśne, słodkie i bardzo słodkie. Patrz. Kokosik młody, w tym regionie nie rośnie, jest importowany e, z Ho Chi Minh, z południa. Ok, weźmiemy jednego kokosika. Mot. Mot. And tutaj jest, się nazywa Nuk Mia. Jest, mot. Nuk Mia. To jest trzcina cukrowa. Wyciskają tutaj, tylko moja maszyna w ogóle nowoczesna, tego pierwszy raz widzę, taką fajną. I tak się wyciska. O, ale moc. A to oni używają do wędzenia kiełbas, bo tutaj też mają tradycję wędzenia. Wędzą boczek i kiełbasę. I używają do tego tego drzewa albo z kokosa e, łupin do wędzenia kiełbas. Zaraz zapowiadam wam kiełbasę pokażę, które wędzą. I'm yeah, okay. Yeah, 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 yeah. I drink here. Okay, come on. Kasztany pieczone. Dobre. Ale nie moje ulubione. trzydzieści tysięcy. dwadzieścia pięć to jest jeden dolar. Zapłaciłem cztery złote. Około. A tutaj śliwki są w ogóle kwaśne, troszeczkę dojrzałe i bardziej dojrzałe. Ale oni tu dojrzałych nie jedzą, bo wolą kwaśne. Maczają to w soli czy w, w cukrze i tak tu jedzą, takie kwaśne rzeczy. Ponieważ jest za dużo słońca w kraju i ludzie mają dość po prostu słonecznych rzeczy, jak e, soczyste owoce czy słodkie. Wolą bardziej gorzkie albo kwaśne. A tutaj, o, guawa owoc. Guawa. To jest owoc, który ma bardzo twarde pestki. Jak on dojrzeje, to jest soczysty i żółty. A w środku ma pestki takie twarde, często można zęba nie, tymi pestkami połamać. Kiedyś pierwszy raz jadłem w życiu, to sobie prawie zęba połamałem. Taki owoc jest jak gruszka. I, o, hej, hej, o, come on, come on. Owoc jak gruszka jest w środku. Patrz. Soczysty. Dobra, fajne, fajnie. Się nazywa guawa. I jak się za dużo je, to byś miał zatwardzenie. To za dużo się nie je tego. <laughs> A ciekawostka, nie? Trzy rodzaje śliwek, patrz. Dojrzałe. Pokaż, dojrzałe. Trzy pary śliwek. Dojrzałe, Bardziej, mniej dojrzałe i niedojrzałe. I ciekawostka jest taka, że te śliwki niedojrzałe są droższe niż, niż te dojrzałe. Czyli te śliwki niedojrzałe są częściej kupowane. To jest ciekawostka, nie? W Polsce by było inaczej. Śliwki dojrzałe były droższe, a niedojrzałe były pewnie tańsze. A to jest odwrotnie. Jak już mówiłem, bo wolą śliwki niedojrzałe. <laughs> Chyba namieszałem, nie? Okej, spoko. Motkan.
Lấy một cân hả?
A. La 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 la. La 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 la. Tan tan taran tararara. A co to ma? A to ma wodę, żeby spryskiwać, tak? Wspomogę kobietę, bo jest bardzo miła. I dałem nagrać film. No, cztery dolary za wszystko. Za śliwki cztery dolary i za to. Gdzieś tanie w porównaniu do Doriana czy jakichś innych owoców, czy mangostynki. Thank you, thank you, come on, dziękuję. <laughs> Okej. Bye bye. <laughs> O, jest pani. Jak wędzą kiełbasy z tych pin. Patrz. Widzisz?
Hello.
Eee, banią?
Ba trăm rưỡi một ki lô gam. Ba trăm rưỡi, three fifty.
Baciam. trzysta pięćdziesiąt. dziesięć dolarów, bardzo drogo.
It's like
dziesięć dolarów kiełbasa, kiełbasa i boczek.
like twelve.
I to jest wędzone na e, tej trzcinie cukrowej albo na łupinach kokosa. Ale te są na trzcinie cukrowej, bo wiem, bo znam tą panią. Come on, thank you, thank you. Dali mi jeszcze za darmo cztery, kurde te, ciko. Jeszcze za darmo dostałem. W sklepie za darmo. Jeszcze mi jeszcze dają. Tacy mili ludzie. <laughs> Okej, okay, spadamy.